Chcę dziś powiedzieć o bardzo ważnej i szeroko dyskutowanej kwestii, jaką jest używanie prostego języka. Prosty język, prosta komunikacja jest dziś bardzo modna. Wprowadza się ją w bardzo wielu instytucjach, dlatego że wiemy już, jak wielkie może przynieść korzyści. Prosty język to język skuteczny. To łatwość komunikowania się, która przekłada się na jakość pracy instytucji, która przekłada się na skuteczność, która przekłada się na korzyści, również korzyści finansowe. W różnych krajach wprowadza się go obowiązkowo. W Stanach Zjednoczonych od pewnego czasu wszystkie instytucje mają obowiązek komunikowania się prostym językiem. W Republice Południowej Afryki wszystkie banki mają obowiązek komunikowania się prostym językiem ze swoimi klientami. W Polsce również niektóre instytucje decydują się wprowadzić prosty język jako zasadę w codziennej komunikacji. Prosty język to język, który nie używa zbyt wielu słów, ale także używa słów jak najmniej skomplikowanych. Prosty język to taki, który jest zrozumiały dla jak największej liczby osób. Przystępność tekstu możemy zmierzyć, badając długość słów i zdań, które zostały w nim użyte. To tak zwany indeks mglistości tekstu. Pokazuje on nam, jak bardzo trzeba być przygotowanym, żeby dany tekst zrozumieć. Okazuje się, że prawie każdy tekst można przełożyć na formę zrozumiałą dla większości ludzi. Pokazuje to dobrze przykład języka naukowego, gdzie można najbardziej skomplikowane teorie za pomocą metafor i opowieści przełożyć i pokazać tak, że każdy z nas będzie rozumiał, o co w nich chodzi. Mistrzem takiego języka był Albert Einstein, którego słynna opowieść o podróży jednego z bliźniąt z prędkością światła jest jednym z pierwszych przykładów eksperymentu myślowego, opowieści, która ilustruje skomplikowaną teorię naukową. Ale prosty język to nie tylko język, który łatwo zrozumieć. To także język, w którym zwracamy się bezpośrednio do naszych odbiorców. Wyobraźmy sobie, że odpowiednie władze wydają komunikat. Podróżujący, którzy wracają z kraju objętego chorobą, powinni zgłosić się do lekarza. Wiele osób może pomyśleć, że to nie o nich chodzi. W komunikacie użyto bowiem trzeciej osoby.
Wymaga to zastanowienia się, czy ja też należę do tych podróżujących, którzy wracają z kraju objętego chorobą? Ale gdy usłyszymy komunikat, jeżeli wróciłeś z kraju objętego chorobą, zgłoś się do lekarza, wiemy od razu, że to jest informacja skierowana do nas, że to my powinniśmy na nią zareagować. Badania prowadzone w różnych krajach, w tym także w Polsce, pokazują, że mówienie i komunikowanie się prostym językiem przynosi bardzo wiele korzyści, że jest o wiele skuteczniejsze niż posługiwanie się na przykład językiem urzędowym czy żargonem prawniczym. Jak sprawić, żeby teksty, które przygotowujemy, były prostsze? Przede wszystkim starajmy się wyeliminować wszystkie zbędne słowa. Mamy naturalną skłonność do używania zbyt wielu wyrazów w naszych wypowiedziach. Na pewno zawsze będzie tak, że w naszym tekście znajdą się słowa, które możemy wykreślić. To tak zwany test Hemingwaya, bo tak właśnie robił Ernest Hemingway, zanim opublikował jakikolwiek swój tekst, sprawdzał, czy nie da się z niego jeszcze czegoś usunąć. Po drugie, unikajmy strony biernej. Nie mówmy, że coś się dokonuje, że coś jest robione, że coś jest przygotowywane. Mówmy zawsze, kto to robi, kto coś przygotowuje, kto zajmuje się obsługą, kto przyjmuje wnioski, kto udziela odpowiedzi, kto wydaje decyzje. Po trzecie, szukajmy prostszych i łatwiejszych zamienników dla słów, których używamy. Pomoże nam w tym słownik synonimów, który podpowie nam, czy wyraz, którego użyliśmy, ma swój prostszy, częściej używany, łatwiejszy odpowiednik. Pamiętajmy też, że każdy komunikat można ująć tak, żeby był zrozumiały.